Nie wiem, czy wiecie, ale dzieci mają swoje prawa. Prawa dziecka są zapisane w dokumencie podpisanym przez polski rząd, a ich przestrzegania pilnuje Rzecznik Praw Dziecka.
Nie musicie znać aż takich szczegółów. Ważne jest natomiast to, żebyście wiedzieli, jakie macie prawa. Macie na przykład prawo do bycia bezpiecznym.
Czyli jeżeli ktoś straszy was, rzuca w was kamieniami czy bije, to znaczy, że łamie prawa dziecka do bezpiecznego życia. Macie również prawo do odpowiedniej ilości jedzenia i do ciepłych ubrań.
Czyli jeżeli jesteście głodni, to znaczy, że coś jest nie tak. Macie również prawo do opieki lekarskiej, czyli jeżeli boli was noga, ząb, czy od dawna chorujecie, ktoś powinien zaprowadzić was do lekarza.
Macie prawo do bycia wysłuchanym. Jeżeli dzieje się cokolwiek złego, to powinna się znaleźć w domu lub w szkole osoba, która was wysłucha i podpowie wam, co macie zrobić. Macie również prawo do zabawy.
Czyli do spotykania się z kolegami, grania w piłkę, korzystania z komputera. Ale pamiętajcie, że bawić możecie się dopiero po odrobieniu lekcji, ponieważ oprócz prawa do zabawy macie również prawo do nauki.
Nikt nie może zabronić wam czytania książek, pisania wypracowań, uczenia się tabliczki mnożenia czy odrabiania prac domowych.
Pamiętajcie, że jeśli czujecie, że wasze prawa są zaniedbywane, powinniście reagować, powiedzieć o tym zaufanej osobie dorosłej albo zadzwonić pod telefon zaufania.
Oczywiście oprócz praw macie też wiele obowiązków, jak obowiązek do nauki czy bycia grzecznym. Ale przecież doskonale o tym wiecie.